Uroczystość Objawienia Pańskiego oczywiście przeżywamy w Kościele Katolickim. Na antenie Radia Maryja witam i pozdrawiam księdza doktora Marcina Kołodzieja, liturgistę, kanonistę. Szczęść Boże, księże.
Szczęść Boże, pozdrawiam ojca i radiosłuchaczy.
Uroczystość Objawienia Pańskiego z perspektywy liturgicznej, z perspektywy teologicznej. Pamiętamy taki dosyć mocny spór, chociażby 2011 rok, przywrócenie na nowo uroczystości tejże jako dnia wolnego od pracy wzbudził wiele kontrowersji, wzbudził wiele pytań. Dlaczego dla nas, jako dla katolików, ten dzień jest takim dniem ważnym, jest takim dniem, o którym trzeba było, że tak powiem, o który trzeba było walczyć?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że musimy sobie wszyscy uświadomić, że tak naprawdę początek obchodzenia Bożego Narodzenia, tajemnicy objawienia Pańskiego, to mamy właśnie Święto Trzech Króli. To jest właśnie 6 stycznia. Proszę pamiętać o tym, że Kościół pierwszych wieków chrześcijaństwa zaczął świętować Boże Narodzenie w IV wieku i właśnie zaczął świętować od dnia 6 stycznia. My czasami musimy tłumaczyć innym ludziom, bo są takie środowiska, które mówią do nas, wyście katolicy zabrali właśnie świętowanie tego przesilenia słońca i na to miejsce włożyliście święto Bożego Narodzenia, czyli jakby w nasze święta pogańskie włożyliście święta chrześcijańskie, a to jest nieprawda, bo Kościół katolicki zaczął świętować Boże Narodzenie od IV wieku właśnie 6 stycznia, tylko że wtedy świętowaliśmy trochę więcej tajemnic niż dzisiaj, bo dzisiaj te wszystkie tajemnice rozdzieliliśmy, natomiast na początku 6 stycznia świętowaliśmy uroczystość Narodzenia Pana Jezusa, uroczystość pokłonu mędrców, uroczystość Chrztu Pańskiego i uroczystość pierwszego znaku objawienia się Pana Jezusa w Kanie Galilejskiej. To były te wszystkie wydarzenia, cztery teologiczne wydarzenia, które mówiły o tym, że mamy do czynienia z Bogiem, że mamy do czynienia z Mesjaszem. I dlatego zaczęliśmy na początku tak świętować, a dopiero później, w drugiej kolejności, Kościół te święta podzielił tak mniej więcej w tej formie, jak mamy dzisiaj, czyli Boże Narodzenie 25 grudnia, później mamy właśnie objawienie mędrców, później mamy chrzest pański, co będzie jutro naszą treścią, no i tajemnica objawienia się Pana Jezusa na weselu w Kanie Galilejskiej. Dlatego to jest bardzo ważna uroczystość i dlatego dobrze było, żeby katolicy w kalendarz liturgiczny czy w kalendarz świąteczny swoich dorocznych obchodów wpisali uroczystość objawienia Pańskiego jako szczególne święto.
Te obchody Objawienia Pańskiego Trzech Króli ostatnimi czasy nabrały troszeczkę innej formy, no bo wiadomo, mamy ten orszak, to jest jakaś tam forma celebrowania, oczywiście nie możemy pomijać tej najważniejszej, czyli Eucharystii, aczkolwiek myślę, że jest już wielu takich, którzy na Eucharystii się nie skupiają, a skupiają się właśnie na tym orszaku jako na ważniejszej rzeczy. Natomiast wiemy, że tak nie jest, ale o tym myślę, że za chwileczkę też powiemy. Księże, Trzech króli, sześciu króli, 12 króli. Ilu tych króli w końcu było? Ewangelia przecież nam nie mówi, ilu ich było.
Tak, ale tradycja Kościoła właśnie powie nam. Tradycja Kościoła w sumie już od drugiego czy trzeciego wieku powie nam, że może być dwóch króli, może być czterech, może być sześciu, a może być nawet 12. Przecież kościoły syryjskie czy kościół ormiańsko-katolicki to uznaje, że królów było aż 12. Myśmy przyjęli tą wersję trzech magów z tego tytułu, że ci trzej magowie przynoszą złoto, kadzidło i miry, a więc Ewangelia Mateuszowa mówi o tych darach, które oni przynoszą i dlatego myśmy w tradycji Kościoła mocno wpisujemy to, że było trzech magów. Zresztą tak pięknie ci magowie są przedstawieni na takiej historycznej, starej mozaice w kościele w Bazylice Świętego Apolinarego w Rawennie, to jest bazylika z VI wieku i tam piękna taka mozaika właśnie przedstawiająca trzech mędrców ubranych jako takich właśnie bogatych ludzi ze wschodu, którzy przynoszą do Najwyższego, do Pana Boga swoje właśnie te szczególne dary, złoto, kadzidło i mirrę. No i my wiemy, że te dary, które oni przynoszą, one są nie tyle istotne ze względu na to, że to ci magowie czy królowie je przynoszą, tylko jakby te dary pokazują, komu oni je przynoszą, więc złoto jest oznaką królestwa. I dlatego my pokazujemy, że przynosimy złoto samemu Najwyższemu Królowi. Później kadzidło, no to przecież również jest oznaką z kolei boskości, czyli my przynosimy te dary samemu Najwyższemu Bogu. No i w końcu mirra, która w jakimś sensie zapowiada męczeństwo Mesjasza i tą całą teologię jego odkupienia.
Kiedy patrzymy na te dary, to też jeden z komentatorów starożytnych mówił o tym i na tych trzech króli, mówił o tym, że to są trzy etapy życia ludzkiego, podczas których mamy się skupiać właśnie na poszukiwaniu Pana Boga, no bo inaczej Pana Boga szukamy jako dziecko, inaczej Pana Boga szukamy jako człowiek dojrzały, dorosły, produktywny powiedzmy w tym okresie produkcyjnym naszego życia, a inaczej Pana Boga też szukamy jako starzec.
Tak, myślę, że to w naszym życiu wybrzmiewa, że też i ta nasza religijność, nasza pobożność, nasza relacja z Panem Bogiem, ona się kształtuje i tak jak ojciec mówi, no, człowiek jako dziecko się koncentruje zupełnie na czymś innym, widzi może Pana Jezusa w jakiś innej, w innym charakterze. Dopiero później jakby nabieramy tego, że istotą naszej relacji z Bogiem jest właśnie nawiązanie tego bliskiego związku, potraktowanie Pana Boga tego, który wypełnia treść naszego życia, no a później jak się zbliżamy może do starości, do końcówki naszego życia, no to też potrafimy wtedy łączyć to wszystko z naszym cierpieniem, więc myślę, że taka interpretacja też jest piękna, no i ona tak jakby pokazuje nam, że my się możemy wpisać w tajemnicę Pana Boga, bo też musimy pamiętać, że życie blisko Pana Jezusa to nie tylko tajemnice radosne, ale czasami też i tajemnice bolesne. I zresztą tak jak wiele mozaik czy wiele przedstawień też narodzenia Pana Jezusa, to przecież na wielu obrazach ściennych, malowidłach Pan Jezus jest przedstawiany jako ten, który rodzi się, czy to gdzieś tam w grobie, czy to gdzieś blisko miejsca męczeństwa. Czyli to chce nam jakby pokazać, że całe nasze życie ma być życiem Jezusa Chrystusa. W życiu Jezusa Chrystusa było właśnie i Hosanna, wtedy kiedy wjeżdżał do Jerozolimy, ale było też i ten moment ukrzyżuja, więc związany z cierpieniem. No i pewnie takie też jest życie chrześcijańskie. I taki realista chrześcijanin zdaje sobie sprawę, że uczestniczy w tych tajemnicach radosnych, ale też i bolesnych.
Wracając do liturgicznego wymiaru, dzisiejsza kolekta mszalna pięknie mówi nam o tym, że nie mamy już poszukiwać Boga za pośrednictwem gwiazdy, ale daje nam wiara tę pewność, że Jezus jest Mesjaszem. Dzisiaj z tą wiarą też często bywa krucho.
Tak, no i właśnie pewnie ojciec mówi, że nie wszyscy chrześcijanie dzisiaj ten dzień wiążą z Eucharystią, ale chyba Eucharystia jakby powinna być źródłem tego dnia, czyli my przychodzimy na Eucharystię i odkrywamy obecność Pana Jezusa nie tam leżącego w stajence w tej szopce, tylko przede wszystkim Jezusa złożonego w Słowie Bożym, Jezusa obecnego właśnie w Eucharystii. Myślę, że coraz więcej katolików jednak, tych, którzy chcą być tak świadomie w Kościele i tak chcą tą wiarę swoją pogłębiać, myślę, że coraz bardziej też to odkrywają, że Pan Bóg to nie tylko przedstawienie takie właśnie jasełkowe, że to nie tylko szopka betlejemska, choć wiadomo, święty Franciszek dał ją jako pewną Biblię pauperum, żeby łatwiej nam było te tajemnice Boże odkryć, ale że przede wszystkim Chrystus obecny w Eucharystii. I to jest istota sprawy. My przychodzimy dzisiaj na Eucharystię po to, żeby objawionego Boga zobaczyć właśnie w Komunii Świętej, w Eucharystii. No i myślę, że to jest kierunek pogłębiania naszej wiary. Myślę, że w tą stronę powinniśmy pójść z przeżywaniem naszej wiary. Że oczywiście to wszystko, co nas otacza, Orszak Trzech Króli, to jest bardzo piękna sprawa, to jest pewien obraz, ale ten obraz wypływa z żywego doświadczenia Boga najpierw na Eucharystii.
Czyli już nie podążamy za gwiazdą, ale chcemy pokłonić się temu, który rzeczywiście jest obecny w znaku chleba i wina.
Tak, tak.
Księże, czas tej uroczystości Objawienia Pańskiego też ściśle zwiąże się z okresem tak zwanym okresem kolędowym, okresem odwiedzin duszpasterskich. One są ściśle związane z tym czasem teraz. W niektórych parafiach rozpoczyna się jeszcze długo przed Bożym Narodzeniem, w niektórych zaraz po, w niektórych dopiero po 1 stycznia. Różnie to bywa, ale jednak ten okres kolędowy jest z tym związany. Dziś ksiądz to jest taki trochę bardziej chyba trzeba powiedzieć, że gwiazda, która przynosi albo wskazuje Pana Jezusa. Jakie są księdza doświadczenia wizyty duszpasterskiej?
Myślę, że tak. Jesteśmy w pewnym sensie jakąś taką gwiazdą, zwiastunem dobrej nowiny, ale możemy też być takimi królami, takimi właśnie magami, którzy jakby prowadzą do Pana Jezusa. I proszę Ojca, to jest bardzo piękny czas. Czas odwiedzin duszpasterskich to jest, myślę, ważny czas, dlatego że my niesiemy wtedy błogosławieństwo. To jest też piękne, że my jesteśmy zaproszeni do chrześcijańskich, katolickich domów z orędziem zbawienia, z tym Bożym błogosławieństwem, z chęcią rozmowy na sprawy wiary i pogłębienia tej naszej wiary, ale też my mamy taki widzialny znak tego zaproszenia. Dzisiaj przecież mamy tę uroczystość Trzech Króli i to właśnie dzisiaj zaczynamy wypisywać na drzwiach naszych domów właśnie te piękne słowa. Christus mansionem benedicat, czyli niech Chrystus błogosławi ten dom, ten skrót C plus M plus B, to jest jakby taki znak dla nas księży, którzy chodzimy od domu do domu, że właśnie ten dom prosi o Boże błogosławieństwo. Pewnie, że w naszej polskiej tradycji czasami piszemy też K plus M plus B, czasami piszemy J plus M plus J, Jezus, Maryja i Józef, ale wszystko to są te elementy, które pokazują, że jesteśmy zwiastunami Chrystusowej Ewangelii.
No właśnie, chciałem zapytać, jak to z tymi... <laughs>
Ci księża, którzy przychodzą błogosławić te domostwa ludziom, ale też ci ludzie, którzy wypisują to na swoich drzwiach, również są zwiastunami, również są głosicielami Chrystusowej Ewangelii. To się tak pięknie łączy, dlatego ja osobiście bardzo lubię odwiedziny duszpasterskie, bo są niesamowitą szansą właśnie pogłębienia tych relacji, a także rozmów na temat wiary, czyli też pogłębienia indywidualnej wiary.
Jest sens kruszyć kopię o to, czy C, czy K?
Nie, zupełnie nie, dlatego że mamy zupełnie ze trzy tradycje, byśmy powiedzieli, w Polsce wypisywania, ale każdy z tych znaków daje nam do zrozumienia, że my prosimy Pana Jezusa o błogosławieństwo, że my Go zapraszamy do naszego domu, że każdy z tych symboli nawiązuje do tej pięknej tajemnicy objawienia Pańskiego.
Chciałbym jeszcze zapytać o te kwestie formalne. Przepraszam, ale ksiądz też jest kanonistą, więc pozwolę sobie sięgnąć do tego, że tak powiem, worka z pytaniami. Odwiedziny kolędowe też dla wielu duszpasterzy to jest taki weryfikator, powiedzmy, uczestnictwa czy życia w zgodzie z no, też wskazaniami Ewangelii, życia wskazaniami Kościoła. Księża mają swoje kartoteki. Dziś jesteśmy w takim troszeczkę dziwnym czasie, bo z jednej strony mamy RODO, mamy dane wrażliwe, z drugiej strony no też przecież duszpasterz musi mieć jakieś potwierdzenie tego, czy dana osoba, która potem za rok, za dwa w ciągu roku przyjdzie poprosić, nie wiem, o świadectwo do bierzmowania, w sensie do tego, żeby być świadkiem chociażby, albo czy świadectwo do tego, aby być osobą, która będzie rodzicem chrzestnym, no to jednak kartoteka parafialna przez całe lata była takim zbiorem informacji i właśnie potwierdzeniem tego, o hej, przyjmuje kolendę, uczestniczy, więc mogę zaświadczyć, że jest to osoba wierząca, tym bardziej, że kiedy mamy parafie duże, parafie miejskie, blokowe, no kiedy trudno jest poznać wszystkich swoich parafian, no to ta kartoteka była takim wyznacznikiem. Jak to dzisiaj wygląda i czy my możemy się gdzieś oburzać, że ksiądz się nas pyta, nie wiem, czy my żyjemy w taki czy w inny sposób i coś tam sobie skrobie na tej kartce?
Myślę, że nie, dlatego że takie aktualizacje danych parafialnych, one są nam potrzebne po to, żebyśmy realizowali tą naszą codzienną misję, ale nikt z takich obecnych we wspólnocie Kościoła parafian też nie ma pretensji do nas, że my aktualizujemy pewne dane. Oczywiście my w Kościele zbieramy dane absolutnie takie konieczne do naszego funkcjonowania. Tak jak ojciec mówi, żeby czasami przyjść, jakieś zaświadczenie wydać, żebyśmy wiedzieli, że ktoś należy do naszej parafii. My oczywiście na kolędzie rozmawiamy o tych rzeczach, ale nikt z nas nie czyni sakramentem tej tak zwanej kartoteki parafialnej. Ona jest nam pomocna do tego, żebyśmy wiedzieli, jakich parafian mamy, z kim się spotykamy. Natomiast i się aktualizuje te karty kolędowe, czy te karty duszpasterskie, ale nie zbieramy tam jakichś informacji, które by były jakoś niezwykle szczegółowe, tylko takie, które nam pozwalają powiedzieć, jakie mamy małżeństwa, jakie mamy rodziny i kogo mamy w naszej parafii, no bo też idziemy błogosławić. Błogosławimy też wszystkich ludzi, prawda? Więc to nie jest tak, że ktoś nas zaprasza, to wchodzimy tylko do tych dobrych domów, do tych złych domów, w cudzysłowie nie wchodzimy. Idziemy, błogosławimy wszystkich ludzi, no ale też chcemy wiedzieć, kogo mamy, z kim się spotykamy, kto tworzy naszą wspólnotę parafialną, bo to jest, myślę, ważniejsze, że my, jeżeli mamy te karty kolędowe, karty duszpasterskie, no to one są dla nas pewną informacją, kogo mamy w parafii, z kim żyjemy, kto tworzy naszą wspólnotę parafialną, więc nawet jeśli są osoby, które może są za daleko od Pana Jezusa, no to przecież gdy błogosławimy tych ludzi, to modlimy się dla nich o zdrowie, o pokój, a także o wierność w wypełnianiu Chrystusowej Ewangelii, więc wtedy też jest jakby taka modlitwa, że prosimy Pana Boga, żeby ci, z którymi się spotykamy, zawsze byli blisko Pana Jezusa, no bo to jest w interesie nas, to jest w interesie tych ludzi, bo to wtedy wszyscy jakby zdążamy w jednym kierunku, czyli do Pana Jezusa.
Dzisiaj też na kolendę?
No dzisiaj akurat nie, bo to trzeba tak, w takie dni trzeba troszeczkę świętować w kościele, ale już od poniedziałku z radością pójdę do rodzin, będziemy dalej kolędować, spotykać się, rozmawiać, śpiewać kolędy, no bo przecież czas Bożego Narodzenia to jest właśnie dobry czas na śpiewanie kolęd.
Księże doktorze, kolendy w wersji nowoczesnej czy w wersji tradycyjnej?
I takie, i takie. Choć wiadomo, z młodzieżą trzeba troszeczkę te nowoczesne śpiewać, ze starszymi trzeba te bardziej tradycyjne, ale jedne i drugie mówią o tej tajemnicy przychodzenia Boga do człowieka.
Jutro święto Chrztu Pańskiego i co za tym idzie, no właśnie, taki paradoks mamy, bo z jednej strony w Polsce kończy się czas Bożego, znaczy inaczej, w Kościele katolickim kończy się czas Bożego Narodzenia, ten liturgiczny. No ale polska tradycja pozwala nam jeszcze śpiewać kolendy, utrzymać tę dekorację bożonarodzeniową, notabene przepiękną i klimatyczną w wielu miejscach i w wielu parafiach do momentu objawienia Pańskiego. Dlaczegoż tak?
No dlatego, że też
Nie objawienia, tylko ofiarowania, przepraszam.
ofiarowania, tak. Dlatego, że też w tradycji polskiej styczeń wiąże się z odwiedzinami duszpasterskimi. Gdybyśmy byli we Włoszech, to byśmy wiedzieli, że tam raczej przy okazji Paschy, Wielkanocy się nawiedza domy parafian i się błogosławi. Natomiast w tradycji polskiej było zawsze tak, że ten czas po Bożym Narodzeniu był czasem odwiedzin duszpasterskich, poznawania ludzi, ich problemów. Oczywiście kodeks prawa kanonicznego powie, że dobry duszpasterz powinien odwiedzać swoich wiernych. No i my właśnie w tym kluczu chodzimy po kolędzie, odwiedzamy się, rozmawiamy, no i w tym kluczu też śpiewamy kolendy, świętujemy tą uroczystość Bożego Narodzenia, która jest treścią tych naszych wspólnych spotkań. No i powolutku zmierzamy do ofiarowania Pańskiego i taka jest nasza polska tradycja. Więc oczywiście dobrze by było nie wszystko powyrzucać, pozostawiać to, co jest piękne, cieszyć się jeszcze tą tajemnicą przychodzenia Pana Jezusa, choć oczywiście w niedzielę Chrztu Pańskiego widzimy już dużego Pana Jezusa, który za chwileczkę rozpocznie swoją publiczną działalność, to jednak sobie zdajemy sprawę, że ten Chrystus obecny w szopce jest też dla nas źródłem błogosławieństwa i możemy trochę dłużej na Niego popatrzeć, chociażby i po to, żebyśmy też docenili to wszystko, co się wiąże właśnie z przyjściem Chrystusa na świat.
Bóg zapłać. O dzisiejszej uroczystości Objawienia Pańskiego rozmawialiśmy z księdzem doktorem Marcinem Kołodziejem, liturgistą, kanonistą z diecezji opolskiej, wrocławskiej.
Tak.
Wrocławskiej, tak.
Tak, wrocławskiej. Dziękuję pięknie. Pozdrawiam, szczęść Boże.
Bardzo serdecznie dziękujemy, pozdrawiamy księża.